Spotykamy się tutaj, żeby porozmawiać trochę o nowym serialu, w którym występujesz, Lady Love. Bardzo ciekawy i zarazem też kontrowersyjny projekt. E, już niektóre opinie się pojawiły w internecie i jest to coś przełomowego na pewno na, na polskim rynku, ogólnie jeśli chodzi o polskie seriale. Chciałam się zapytać ciebie, jakie było twoje pierwsze wrażenie, kiedy w ogóle zetknęłaś się z tym pomysłem na, na serial, jak to przyjęłaś i jak się czułaś?
Pamiętam, że jak usłyszałam oczywiście, że serial dotyczy branży porno, to sobie pomyślałam, branży filmów dla, dla dorosłych, to sobie pomyślałam, co w ogóle, po co robić o czymś takim serial, jak gdyby o tej, o tej dziedzinie. No ale później wgryzłam się w scenariusz, który otrzymałam i okazało się, że to jest wspaniała historia jednostkowa, wspaniała historia kobiety na przełomie trzydziestu lat, kobiety nietuzinkowej, kobiety walecznej, odważnej i wspaniałej, która podejmuje ciężkie bardzo decyzje w życiu, które może nie narzucają się na pierwszy, w pierwszej myśli, jeżeli myślisz o tym, że chcesz mieć dobre życie, ale podejmuje te wyzwania, idzie za tym, będzie z tego rozliczona, sama się będzie z tego rozliczać, ale zarazem będzie chwilami bardzo szczęśliwa. To jest serial, który jest złożony z wielu, wielu emocji, a poza tym uważam, że temat ogólnie seksualności jest ważnym tematem i powinien być podejmowany przez kino, przez seriale.
W jaki sposób się przygotować do takiej roli, takiej bardzo różnorodnej, odważnej, a zarazem właśnie też emocjonalnej, bo jednak ta twoja bohaterka z jednej strony wchodzi w tą branżę pornograficzną, z drugiej strony jest mamą. Jakby jest tutaj wiele teoretycznie sprzeczności, więc ona jest bardzo taka skomplikowana, głęboka. Jak, jak to zagrać? Jak się przygotowywałaś?
Przede wszystkim ja mam jedną podstawową rzecz. Ja chcę zrozumieć człowieka. Ja głęboko wierzę w to, że człowiek jest dobry z założenia i że życie go czasami stawia w takich sytuacjach, że postępuje dla jednego dziwnie, dla drugiego w ogóle nie dziwnie, ale że podejm- musi podejmować trudne decyzje. Więc przede wszystkim ja podeszłam do niej z sercem. Chciałam pokazać postać, osobę, która nie jest tylko jednowymiarowa, nie jest tylko e, gwiazdą branży dla, filmów dla dorosłych, ale jest również właśnie matką, właśnie córką, e, żoną i ma jakieś swoje odczucia, ma swoje życie i to było dla mnie potwornie ważne. Myślę, że musiałam włączyć jakieś duże dozy swojej wrażliwości, żeby spróbować wejść w tę skórę, co nie znaczy, że, że chwilami mnie ta postać nie denerwuje. Mhm. Oczywiście część decyzji, które podejmuję, są w sprzeczności ze mną prywatnie, Anią Szymańczyk, ale jednak wchodząc w tę skórę Lucyny Lis, próbuję ją zrozumieć jak najbardziej mogę i uprawdopodobnić to, dlaczego ona tak zrobiła.
Czy coś w tobie zostanie z tej bohaterki? Czy jest coś takiego, co, nie wiem, wchodząc po prostu w tą postać podziwiałaś?
Tak, na pewno determinacja y, to będzie coś, czego chciałabym się nauczyć od Lucyny Lis, ale też myślę, że ta rola mnie w bardzo dużej mierze otworzyła też do noszenia na przykład obcisłych ubrań, których ja przeważnie nie noszę, to, to nie jest mój styl, ale jakoś, jakoś ten serial bardzo mocno podziałał na mnie, że mnie otworzył w tej kwestii. Po prostu mnie w jakiś sposób uwolnił. Ym, Pamiętajmy, że te sceny, które gramy, te sceny intymne, one są przede wszystkim koordynowane. U nas były koordynowane przez Martę Łachacz. To nie są w ogóle podniecające sceny. <laughs> My mamy tam woreczki, pozakle-, wore-, panowie mają woreczki na, na genitaliach, my mamy pozaklejane genitalia. To w ogóle nie jest pociągające, to nie na tym polega. Ja po prostu zrozumiałam, jak ważnym elementem w naszym życiu jest w ogóle seksualność. Bo akty miłosne, które widzimy w tej, w tym serialu, to nie są tylko te akty, które są aktami z branży porno. Ta kobieta również kochała i miała swoje emocje, więc widzimy różne oblicza również seksu. I myślę, że to jest, to, to jest coś, co mi uś- uświadomiło. Niby o tym wiesz, niby w tym żyjesz, jesteś osobą seksualną, ale jakoś nie, nie zbiera się, się to wszystko. A praca nad tym scenariuszem zmusiła mnie do jakiejś rewizji wielu rzeczy. Ale na pewno ta determinacja, parcie do przodu, nie łamanie się, tylko podnoszenie się cały czas. Lucyna Lis jest osobą, której wiele osób podcina skrzydła i podkłada nogę, a ona i tak wstaje. Ja ją za to podziwiam.
Zastanawia mnie, czy poniekąd was jako twórców, ciebie jako aktorki, e, czy zależało wam, żeby ten serial był czymś takim właśnie, że będzie prowokował do rozmów? W sensie, że to będzie właśnie tematem później e, różnych debat, że otworzy właśnie widzów, e, żeby o tym rozmawiać.
Ja mam nadzieję. Ja mam nadzieję, że widzowie zobaczą ten serial, nie zatrzymają się tylko na tej informacji, że o, to o branży porno, to ja to, to nie dla mnie, bo nigdy w życiu porno nie widziałem, nigdy nie oglądałem, nie będę oglądał. E, tylko spróbują odpalić ten serial, bo już po pierwszym tak naprawdę odcinku zorientują się, że mają historię wielowymiarową.
Mhm.
E, I myślę, że na pewno, na pewno będą dyskusje. I ja się bardzo cieszę, jeżeli będą dyskusje na, na temat tego serialu i w tematyce tego serialu.
Czy jest jakiś moment y, z planu, z pracy po prostu nad tym projektem, który w tobie zostanie, który zapamiętasz?
Mam wiele takich momentów. To jest rola, którą ja głęboko przeżyłam. Spędziłam na planie prawie sześćdziesiąt dni. To jest bardzo długi okres zdjęciowy.
Mam wiele wspaniałych y, takich stop-klatek, jakichś obrazów, które się pojawiają i na wszystkich tych obrazach poza kamerą, tam gdzie jestem prywatnie, jestem uśmiechnięta. My wszyscy byliśmy uśmiechnięci. Pomimo tego, że te historie są głęboko dotykające, ta historia jest głęboko dotykająca i bolesna. Dzisiaj nawet rozmawiałam z jedną panią, która widziała teraz właśnie na pokazie serial i powiedziała, że nie może powiedzieć, że to była przyjemność, ale że głęboko to przeżyła i że robi gdzieś, rewiduje jej myślenie w ogóle o wielu rzeczach. I mam nadzieję, że ten serial będzie do tego skłaniał. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że mieliśmy sporo zabawy przy kręceniu tego serialu. Same te, ten styl ubierania, <laughs> te peruki, które ja mam na głowie, piękne kreacje, to była zabawa.
Piękne kreacje.
Znalezienie się w tej scenografii, przeniesienie się w światy zupełnie <laughs> dziwne, to było coś absolutnie fantastycznego.
Jesteśmy w sumie teraz na festiwalu skupionym na serialach e, i zastanawia mnie, co ciebie jako aktorkę interesuje w serialach, e, jakich rzeczy, elementów szukasz w fabułach.
Ja oglądam bardzo dużo seriali kryminalnych, notabene w żadnym nigdy nie zagrałam kryminalnym, to jest bardzo śmieszne, ale bardzo lubię seriale kryminalne, bardzo lubię seriale oparte na prawdziwych historiach, e, zainspirowane życiem. E, czego ja szukam? Ja szukam wartkiej akcji bądź bardzo slow. To w zależności od tego, jaki mam, jaki mam humor, bo też lubię bardzo seriale, które się opierają na, na dobrych dialogach, ale z drugiej strony lubię też szybki montaż. E, więc, więc tak naprawdę to wiele zależy od, seria- od serialu. No i ściągają mnie też bardzo często aktorzy, którzy tam grają, których chcę zobaczyć, których jestem ciekawa, jak poprowadzą tak, taką rolę, ponieważ mam wrażenie, że zupełnie inaczej prowadzi się rolę w serialu. To są dłuższe okresy zdjęciowe e, i te historie mogą być bardziej wnikliwe po prostu niż film.
Tak wspomniałaś o tych aktorach. Czy masz jakieś takie swoje aktorskie marzenie, u boku kogo byś chciała zagrać?
Ehm, nie, chyba, chyba nie mam takiego marzenia. Ja ogólnie chciałabym zagrać przy boku jak największej ilości aktorów. Przyznaję się, ja uwielbiam swoją pracę. Jestem absolutnym świrem pracowym yy, i mam nadzieję, że po prostu przede mną jest dużo projektów, w których spotkam wielu fantastycznych kolegów. Ja w ogóle mam szczęście do partnerów. Do partnerów i partnerek, z którymi gram. Lubię ich. Yy, lubię ich, nikt mi nie załazi za skórę.
I po prostu jest to przyjemność. Ta praca jest przyjemnością, chociaż jest bardzo wymagająca. To nie jest tak, że my się budzimy i wyglądamy pięknie. Przez sześćdziesiąt dni utrzymać też taką postać jak Lucyna Lis, która jest główną postacią tego serialu, utrzymać skupienie i być zawsze na sto procent. My trochę nie mamy prawa, wykonując główną rolę, trochę prawa do tego, żeby mieć gorszy dzień. Oczywiście mamy je, ale, ale jak gdyby no, na nas to wszystko się opiera i warto by było, żebyśmy byli w formie, w formie psychicznej, mentalnej, fizycznej.
A w jaki sposób wychodziło ci się z tej postaci? W sensie zakończyły się prace na planie i to był taki moment odcięcia się, czy jednak potrzebowałaś czasu?
Nie, ja bardzo szybko wychodzę z ról. Nie mam problemu z tym, że, że jakoś bardzo wchodzą one w moje życie codzienne. Natomiast ja bardzo tęsknię. <laughs> Ja bardzo tęsknię za tą pracą. Znaczy, czuję się w jakiś sposób opuszczona, <laughs> e, ponieważ bardzo dobrze mi się tam pracowało. To był dobry czas dla mnie. I mam nadzieję, że spotkam tych ludzi w jakiejś następnej produkcji. Bardzo bym chciała.
To jeszcze właśnie takie pytanie na koniec, jakie plany na najbliższą przyszłość? No bo
Plany już się jakieś tam powoli klarują, ale niestety jeszcze o nich nie, mo- nie mogę mówić. No i mam nadzieję, że po premierze serialu po prostu zasypię, zasypię moją skrzynkę mailową liczba propozycji. Tego bym sobie życzyła i tego życzę wszystkim, wszystkim kolegom, którzy są obecni na tym festiwalu. Bo sukcesem w tym zawodzie jest to, żeby mieć ciągłość tej pracy i wszystkim, i sobie, i wszystkim moim kolegom, i kolegom reżyserom, operatorom, dźwiękowcom, wszystkim nam życzę, żebyśmy mieli stabilność tego, że przechodzimy z projektu w projekt.
ja oczywiście wam też tego bardzo życzę i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.